Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w Plants versus. Zombie. Mam coś dla was ciekawego. Przy kulistej fontannie. Gdzie jest fontanna w Plants versus. Zombie? Bo czeka do, dla nas, nas tam pan Szczęście. A, już wiem, gdzie jest fontanna, słuchajcie, chyba w tamtą stronę trzeba iść. Pan Szczęście, czyli taki gnomek, który, słuchajcie, który da nam pewne dodatkowe zadania. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górencję. Patrzcie, co tu jest, jakiś bocik tutaj chodzi. Dobra, tu była ta fontanna. Nie, to nie. Tak, to jest fontanna. Jest tu ten pan Szczęście. Cały. Dobra. Dostał ten. Cyk, cyk, roślinko. Nie będziesz mnie tutaj przeszkadzała mi, bo my mamy porozmawiać z panem gnomem. Szczęściarz! Nie, o, to rozmawiamy. Twój szczęśliwy dzień. Normalnie byśmy nie rozmawiali, ale nie jestem taki jak inne gnomy. Ja jestem wesołym gnomem, który pomaga innym znaleźć złoto. Jeśli chcesz znaleźć ukryty skarb, musisz włożyć specjalny kapelusz. Jest w tej skrzyni, ale najpierw znajdź do niej klucz. Co powiesz na zabawę szukanie klucza? Oczywiście. Dobra, to szukamy, słuchajcie, klucza. Chyba idziemy w dobrym kierunku. Dobra, to szukamy tego klucza. Gdzie on może być, ten klucz? Dobra, tu się przybliżamy do niego. O, tu jeszcze bardziej. Gdzieś tutaj będzie? Chyba idę w dobrym kierunku <laughs> po tego kluczyka. Dobra, jeszcze troszkę. No i tu ktoś pewnie będzie go miał. O, jest! Jest klucz! Okej, zdobyliśmy klucz. Mam nadzieję, że nas przeniesie tam od razu. No nie, no serio. Dobra. Dobra, podnieśmy to, otwórzmy. Jakiś ten kapeluszy, ka- kapelusik. Kapelusz, nakrycie głowy. Dobra. To wszystko na dzisiaj, wróć później. Dobra, idziemy, słuchajcie, po tego szczęśliwego kapelusika. Ciekawe, co będzie. To jest, że złoto nam pomoże odkryć. To może musimy założyć ten kapelusz i dzięki temu będziemy tu mogli, słuchajcie, coś porobić. Gdzie tu jest to? Tylko mm, ten szczęśliwy kapelusz. Ciekawe, wygląd, nakrycie głowy, brak. Worek złota, to jest to? Też może nie.
Zobaczmy, srebrny, skałowy, metalowy, satelita. Hmm. Coś nie widzę tego, słuchajcie. To ciekawe, to może, może jednak, jednak coś tu się, coś mi tu nie wyszło w tym zadaniu. A jak nie, to napiszcie mi komentarz, to się dowiemy, słuchajcie, wszystkiego na pewno. Na pewno mi podpowiecie, co zrobić jeszcze w tym zadaniu, bo tam chyba już, już nie ma opcji, żeby jakoś, słuchajcie. Uuu, lecimy. Chyba nie ma opcji tutaj, żeby coś, coś porobić. Tak mi się wydaje. Mhm. Wszystko na dzisiaj. No dobra. Słuchajcie. Spróbujmy dołączyć do jakiejś bitwy. Powalczyć może. To może być trudne, ale co tam? Zobaczymy, jak mi się spisze gra tym toksycznym panem. Sprawdź pocztę. A, tu znowu jest prezentacja bohaterów nowa. To jest fajne, że może, możemy grać, słuchajcie, w różnego typu gry. Sprawdźmy, czy jest jakaś bitwa drużynowa. O tej porze zazwyczaj nie ma bitw, no ale fajnie. Zobaczymy, co ciekawego nam wyjdzie z tego, kolego. Ach, słuchajcie. Ja teraz częściej zacząłem grać w Clash Royale, więc fajnie nawet mi idzie. Dobra, szukanie najlepszej bitwy. Pogram sobie dzisiaj na streamie na kanale Brot Plus. Pewnie za chwilę będę grał, jak to nagrywam. W Mass Effect Andromeda. Ciekawe, jak mi pójdzie. Podobno dość taka gierka, dość fajna, więc spoko, nie? Dobra.
W domu świnek.
O właśnie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja też prowadzę kanał z bajkami, tworzę bajki dla dzieci. Także zapraszam was do, do tego kanału dla maluszków. Dobra, lecimy. Oj, tu chyba nie ma nikogo. No, tak jak myślałem, także ja wychodzę z tego. Wróćmy na podwórko, bo mm, tak naprawdę nikt tutaj nie gra. Jest tak średnio. Jakie mam w ogóle zadania? Tak a propos. Musimy siedemset pięćdziesiąt roślin pokonać. Łomatko, to jest bardzo dużo. Zaraz się pewnie tam... O, właśnie, jedna roślinka już pokonana. Pomogę naszym zombiakom w pasie.
Dobry jestem, słuchajcie, zawodnik, co nie? Pomagam tam naszym... Jezu, czemu roślinek więcej przybywa niż zombiaków? Oj, nie jestem w stanie pomóc tym roślinkom aż tak. Gdzie mi tu idziesz, panie? O, tam będzie teraz. Patrzcie, jakie wombo combo. Skąd tyle roślinek? Czemu zombiaków mi więcej tu nie przychodzi? Czy ktoś mi tu... Kto to jest? Kto tu do mnie strzela? Ja się pytam. Ej, strzelają do mnie! Okej, nadtoksyczność! Ty, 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 chcesz nadtoksyczności? To jest to, słuchajcie. Ulepszenia. Wezmę sobie tu może e, leczo, leczadełko. Kto do mnie tu strzela? Komu się chce do mnie strzelać tutaj? Dobra, nawet drugi poziom zgarnęliśmy. O, proszę. Dobra, ja się tu leczę. Cyk, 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 cyk. Dobra, pan... Jejku, leci, lecimy! Dobrze, dobrze. Ja sobie tu wezmę te... Pani Frankenstein. Dobra, lecimy z nimi. Dobra, tyle w temacie. Jakieś roślinki jeszcze tu mają problem do mnie? Co za groszek. Toksyczny, walka toksycznych panów. Dobra, to teraz się zdziwicie. O nie, super groszek tu jest. Ratuj się kto może. Nie, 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 uciekaj. A gdzie jest nasz jakiś specjalny przeciwnik? On jest nawet odporny na kwas?
Słuchajcie. Gdzie jest jakiś nasz zawodnik, który będzie tam coś robił konkretniejszego? A tam jest ten z tą kulą. Oj, oj, oj. Dobra. Lecę do was. Nie ma, że boli. Już pomagam. Patrz, jak dostaniesz zaraz. Uciekam stąd. Houston, mamy problem. Aj, mnie tu róża. A, róża! Róża, nie! Dostałem. Dobra, dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się. Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.